Witajcie na kanale Sollektric. Dziś będzie montaż paneli na dachu. Tutaj będzie modernizacja, stare zostały zdemontowane. Moc instalacji będzie pięć i cztery kilowatów. Falowniczek będzie z boku wisiał, potem będzie nakrycie takie. Także dach nie jest jakiś tam duży, będzie dwanaście sztuk paneli. O. Dach już tam mniej więcej rozmierzony. Zaraz będę kręcił profile, ustawiał i będzie montaż układania paneli. Zamontujemy. Pokażę, jak to będę robił. Od falowniczek nie wiem, czy dzisiaj powieszę, czy, czy jutro, ale to już się zobaczę. Najważniejsze wrzucić paneli na górę. Dobra, to zapraszam do oglądania. Panele to będą B B Eco czterysta pięćdziesiąt watów firmy Brukbet. Także mam, kiedyś montowałem, montowałem takie panele, dość fajnie działają, bez zarzutu. O. I dziś też będzie Brukbet. Dość fajna cena i moc, także jest ok. Tak, pierwsza połowa profili już pokręcona. Zaraz zabieramy się za drugą część. Także tak to wygląda. Tak, pokręcona tamta druga strona. Teraz będzie okablowanie wrzucone. Lecimy dalej. Tak, przewody pociągnięte, rozprowadzane, uziomy porobione. E, pętla e, zrobiona, żeby nie było samoindukcji. Uziom jest, końcowa jest, kable schodzą w dół, tam będzie falownik. No i tak. I tak panele są założone. dwanaście sztuk łącznie. Wszystko ok. Teraz będę e, przygotuję tam pod falownik miejsce i będę podłączał falownik i powiem co i jak. Postaram się ustawić go. O, tak to wygląda.
Instalacja zakończona. Falowniczek wisi, rozdzielnia, skrzynka od razu, podłączone wszystko. Tak to wygląda. Zrobione zadaszenie, żeby deszcz nie trafiał. Ale muszę tutaj jeszcze dołączyć trochę, bo deszcz zabija na, na skrzynkę i odbija troszeczkę na falownik. A tam jakieś drobne krople. To się dorobi. Także tak, e, chwilę już czasu pracuję mm, falowniczek. E, zbieram, zbieram dane, zbieram informacje, jak, jak to wszystko wygląda. E, zamontowany w domu podlicznik, żeby widzieć, ile dom zużywa energii. E, ja widzę, ile oddałem do sieci, ile pobrałem z sieci. No i wtedy widzę mniej więcej, ile dom e, zużywa. Widzę, ile konkretnie dom zużywa i widzę wtedy, ile energii było wzięto dla domu z paneli. I to niektórym razem, przeważnie to od trzydziestu procent pobieranej energii przez dom jest zasilane z fotowoltaiki. Niektórym razem było tam czterdzieści, pięćdziesiąt procent. To, to, to co dom zużył, pięćdziesiąt procent było zużyto z paneli fotowoltaicznych. Reszta wszystko było oddane do sieci. No i tam pobrane z sieci, kiedy już tam wieczorem albo dość rano, jak fotowoltaika jeszcze nie ruszyła dość mocno w pełny swój, jakby to swoją moc, ale zbieram, zbieram te wszystkie dane, bo są pomysły, jak to zoptymalizować pobier-, pobieranie tej energii, żeby więcej się pobierało z paneli fotowoltaicznych, żeby mniej było pobierane z sieci. Ten falowniczek nie ma wyjścia na baterię, to, to, to nie jest hybryda. No i odpowiednio trzeba tak zoptymalizować robotę, żeby jak najwięcej było pobierane z paneli słonecznych, z modułów i odpowiednio wtedy ona jak najszybciej się e, okupi, ta, ta cała instalacja. Także tak to wygląda.
Tutaj ten zrobiony, tam uziom wbity, gdzieś tam wbity półtora metra od domu wbity uziom. Rezystancja mniej niż sześć ohmów, jest ok. Tutaj jest szyna wyrównawcza potencjał. Wszystko jak powinno być, zgodnie ze sztuką. Także tak, na razie to działa, na razie zbieram informacje. Na tym filmik skończę. No i dziękuję za, za oglądanie. Koniecznie like, subskrypcja, żeby nie przegapić. Może będzie coś, postaram się, żeby było coś ciekawego na moim kanale. Także tak, na razie kanał Sollektric wita i zaprasza do subskrypcji i do oglądania następnych filmików. Na razie, cześć.